W niedzielnym odcinku Rolnik szuka żony Mateusz narzekał przed kamerami, że brakuje mu dotyku, a uczestniczki nie widzą sensu rywalizacji o niego. Jak twierdzi informatorka, w finale wystąpi już sam, bo odesłał wszystkie dziewczyny z racji złej atmosfery. Niedzielny odcinek programu Rolnik szuka żony nieoczekiwanie wywołał sporo emocji. Mowa jednak nie o kolejnych wymaganiach kulinarnych Tomasza, lecz o sytuacji w gospodarstwie spragnionego dotyku Mateusza. Młody rolnik żalił się bowiem przed kamerami, że oczekuje dotyku, a uczestniczki nie widzą sensu rywalizacji o niego. Widzowie nie zostawili na nim suchej nitki, Mateusz z Rolnik szuka żony w ogniu krytyki. Brakuje mi dotyku dwa osiem dwa osiem letni Mateusz nieoczekiwanie stał się największą atrakcją mijającego odcinka Rolnik szuka żony. Młody mężczyzna był wyraźnie zbulwersowany tym, że uczestniczki nie walczą o niego jak lwice, czego najwyraźniej oczekiwał. Zuzannę odesłał do domu już podczas pierwszej randki, wskazując, że się nie angażuje i jest zbyt wycofana. Pomstował też na umowę między dziewczynami, że to on miałby wykonać pierwszy krok. Zaskoczyło mnie to, co powiedziała Zuzia, że ustaliły między sobą, jaką postawę przyjąć w stosunku do mnie. To było rozczarowujące. Jak one nie widzą sensu rywalizacji, to nie muszą tu być. Brakuje mi dotyku, bliskości. Tego przede wszystkim oczekuję. Czy one są w stanie przełamać tę barierę, czy też przez dotyk dawać poczucie, że jestem i zależy mi? Ja przynajmniej ze swojej strony starałem się to pokazywać. Martynie pokazałem, że nie boję się dotyku. Wziąłem jej rękę i przyłożyłem do swojego serca.
Karolinie pomogłem zdjąć buty. Myślę, że to też powinien być jakiś znak, że jestem odważny, wiem czego chcę i mam konkretny cel, bulwersował się przed kamerami. Co więcej, spragniony dotyku rolnik zapowiedział, że jeśli sytuacja się nie zmieni, a dziewczyny nie zaczną rozpychać się łokciami i toczyć o niego sporów, to będzie musiał podjąć kolejne kroki. To tak zakończą się losy Mateusza z Rolnika? Informatorka ujawnia prawdę. Po popisach dwudziestoośmiolatka przed kamerami w sieci nie brakuje krytycznych komentarzy, w których internauci wyraźnie kpią z jego podejścia do spraw damsko-męskich. Pojawiło się też wiele wpisów, w których fani show T V P piszą, że w ten sposób nigdy nie pozna miłości życia i najpewniej zostanie sam. Okazuje się, że ich obawy mogły nie być bezpodstawne. Informatorka Plotka donosi, że Mateusz będzie kolejnym uczestnikiem, który odprawi wszystkie uczestniczki z kwitkiem jeszcze przed finałem. Ponoć na planie ostatniego odcinka pojawi się już sam, a więc kandydatki długo u niego nie zabawiły. Co prawda dalsze losy rolnika są na razie objęte tajemnicą, jednak osoba związana z programem ujawnia, że poszło o złą atmosferę w gospodarstwie. Poszło o plotki, intrygi i w ogóle złą atmosferę. Ale Mateusz nie traci nadziei, wciąż wierzy, że się zakocha. Flirtuje z dziewczynami z internetu, które do niego wciąż piszą, cytuje wypowiedź jednej z uczestniczek wspomniany serwis. Obawy internautów mogły się więc sprawdzić, a dwudziestoośmiolatek podobno wrócił do szukania miłości na własną rękę. Jeżeli słowa informatorki się sprawdzą, to oznacza, że dziewczyny najwyraźniej nie podporządkowały się żądnemu rywalizacji rolnikowi, który w rewanżu spełnił swą groźbę o kolejnych krokach wobec uczestniczek.